Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz. Dzień dobry dziewczynki, chłopcy, kłaniam się nisko, słuchacze i słuchawki, witajcie Mediteuszki i Mediteusza. Jest środa, dwudziestego czwartego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Słońce wzeszło o czwartej pięćdziesiąt pięć, a zajdzie o dwudziestej czterdzieści pięć. Imieniny obchodzą Kinga, Krystyna i Krzesimir. Solenizantom wszystkiego pięknie niemożliwego, bo co możliwe, to i tak się spełni. Dziś dzień policjanta i policjantki. Motto na dziś? W niebezpieczeństwie bezpieczeństwem jest wiedzieć, ile można zaryzykować. Ernest Hemingway. trzysta czterdzieste siódme wydanie codziennika motywacyjnego z całej siły. Zapraszam. Dzisiaj o pewnej zasadzie, która jest fundamentalna do tego, aby zmiana przyniosła oczekiwany efekt, żeby zaczęła działać, żeby mogła zaistnieć w naszym życiu. Ale nim opowiem Ci o tej metodzie, pewno motto, które bardzo dawno temu powiedział sam Albert Einstein. Tylko idiota oczekuje różnych rezultatów, wykonując zawsze to samo. U wielu ludzi decyzja kończy się tylko i wyłącznie w ich głowie. Oni wiedzą, że są dojechani przez życie, że słabo zarabiają, są w jakiejś toksycznej relacji, jakiś mobbing, coś nie klika, coś nie działa, mają słabą sylwetkę i wszystkie te rzeczy, które zazwyczaj my jako ludzie postrzegamy jako deficyt. Ludzie wymyślają, że chcą coś zmienić, że chcą przemodelować swoje życie, że te deficytowe doły to nie są dla nich, że one ich uwierają, że nie pozwalają żyć dobrym i spełnionym życiem. I wymyślają, że zmienią. Że zmienią pracę, sylwetkę, urwą się od toksyka, odejdą z takiej, a nie innej relacji, zaczną dbać o siebie, robić dziewięćdziesiąt tysięcy różnych rzeczy, które będą działały dla ich dobrostanu. Jednakże zaczyna się to i kończy tylko i wyłącznie w ich głowach. I dalej, cały czas, dalej, z uporem maniaka przez wiele tygodni, miesięcy i lat robią dokładnie to samo. Ale w momencie, kiedy wymyślą, że dobrze byłoby wprowadzić zmianę, że dobrze byłoby coś zmienić, ta myśl zapełnia szufladę w głowie, która odpowiada za to, że jakiś deficytowy dół istnieje. I oni, mając przekonanie, no bo przecież podjęli decyzję, przecież wymyślili, że ten deficytowy dół jest nie dla nich, że ta słaba praca to w ogóle fu, należy ją zmienić, że ta toksyczna relacja, no to out, natychmiast przecież zasługuje na kogoś lepszego. Tak myślą w swoich głowach, ale na poziomie świadomym, realnym, w realnym życiu nie zmieniają absolutnie nic. Jednak oczekują innych efektów, no bo przecież medytują, transują, są uważni, wysyłają intencje, proszą Boga, siłę wyższą, są skupieni, czytają książki rozwojowe, portale, słuchają podcastów, jednakże nic absolutnie się nie zmienia.
I ja tutaj nie powtórzę po raz setny hasła o dupie i o siedzeniu, no bo to znacie na pamięć. Ale z drugiej strony zastanów się bardzo dokładnie, czy nie działasz w takim modelu, że masz pomysł na zmianę, ale nic nie robisz. Nie robisz w stronę, żeby ta zmiana zakwitła, była obecna w twoim życiu, tylko cały czas powtarzasz dokładnie ten sam schemat. Dokładnie chodzisz do tej samej pracy za te same pieniądze, które podlegają ogromnej dewaluacji. Jest potężna inflacja, więc te pieniądze odparowują. Zastanawiasz się, że pracujesz, tyrasz, urabiasz się, dostajesz tą samą kasę i możesz za nią zrobić mniej. Albo będąc w toksycznej relacji, ileż to razy miałaś pomysł albo miałeś pomysł, żeby z tej toksycznej relacji się urwać, żeby nie być dojechanym. Wymyśliłaś, wymyśliłeś cały scenariusz w głowie, jednakże nadal tkwisz, ale przecież medytujesz, transujesz, wysyłasz intencje, jesteś uważna, uważny, nic się nie zmienia. I tak można byłoby opowiadać jeszcze bardzo, ale to bardzo długo. Zdaj sobie sprawę, że pomysł o zmianie, który urodził się w twojej głowie, jest tylko i jedynie pomysłem do momentu, kiedy nie zaczniesz łamać schematu, który doprowadził cię do miejsca w twoim życiu, w którym obecnie się znajdujesz. Rozumiesz? Czyli jeżeli jesteś w słabej pracy, za słabą kasę, medytujesz, transujesz, piszesz dziennik wdzięczności, to istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, śmiem twierdzić, że stuprocentowe, że się absolutnie nic nie zmieni. Nic się nie zmieni, dopóki nie przełamiesz tego schematycznego działania, czyli bywania cały czas w tej samej pracy, nie wykonywania żadnego ruchu, żeby tę pracę zmienić. Twoje medytacje, transy, uważności, podcasty, kursy, szkolenia, rozwojowe książki są super narzędziami do tego, żeby coś w twoim życiu mogło się zmienić. Jednak przeczytanie tychże, wysłuchanie tychże, medytowanie, transowanie zmieni niewiele, albo nic nawet, jeżeli cały czas po lekturze, po posłuchaniu, po medytacji, po transie znowu zrobisz dokładnie to samo. To jest ten sam case, jakbyś nalewał albo nalewała wody do czajnika, stawiała go na odpalonym gazie, doprowadzała wodę do wrzenia i nalewając do szklanki oczekiwał albo oczekiwała, że z owego czajnika wypadną kostki lodu. No tak się nie stanie. Żyjąc cały czas w tym samym powtarzalnym schemacie, robiąc dokładnie te same czynności, chodząc do tej samej pracy, spotykając się z tymi samymi osobami, robiąc powtarzalne do zżygu te same procesy, które doprowadziły cię do tego miejsca, nie oczekuj, że w twoim życiu coś się zmieni. Bo rzadko w ludzkim życiu zdarza się tak, że jeżeli na coś czekasz naprawdę z utęsknieniem, jesteś skupiona, skupiony, nawet masz wymyślony cały plan, Bez twojego zaangażowania i przełamania schematu nie wydarzy się absolutnie nic. Wybierz ze swojego życia jakiś obszar, nad którym pracujesz twoim zdaniem już dłuższy czas i nic się nie zmienia. Odpowiedz sobie na pytanie, czy być może nie jesteś właśnie w takim przelocie powtarzania dokładnie tych samych czynności, tego samego przelotu, tego samego procesu i oczekujesz innego efektu od tego, że coś się zmieni, że coś się przemodeluje samo. Zazwyczaj w ludzkim życiu, tak jak powiedziałem, tak nie jest. Czego wymaga zatem od ciebie zmiana? Żeby była trwała, dobra, żeby mogła zaistnieć w twoim życiu, żeby mogła się zamanifestować, żeby wszechświat mógł cię obdarzyć konsekwencją zmiany. Przede wszystkim musisz zdać sobie sprawę, że jeżeli od dłuższego czasu dany proces nie przynosi wymiernego efektu, czyli nie następuje zmiana, nie manifestuje się, to coś robisz nie tak. Robisz to w powtarzalnym procesie, który cię trzyma w tym samym miejscu i koniec, kropka. Więc musisz ten schemat działania zmienić. Musisz zacząć działać zupełnie inaczej niż do tej pory. Jednakże wiele osób, tak jak powiedziałem, zostaje w swoich głowach. Mają wymyśloną zmianę, mają zwizualizowany cały, cały wszechświat, który się wydarzy. Wszystkie te zdarzenia, że dostaną podwyżkę, że zarobią tyle i tyle pieniędzy, że odejdzie toksyk, że szefa debila przejedzie tramwaj i tak dalej. Jednak to nadal pozostanie jako twoje myśli. Najbardziej szczera intencja, najbardziej wielkie, największe skupienie w medytacji, najżarliwsza, najgorętsza modlitwa nie zmieni nic, dopóki ty na to nie pozwolisz i nie zaczniesz działać inaczej. Opowiadam o tym bardzo często i wiele osób mówi, kurde łysy, no ale jak ja mam zmienić pracę? Ja pracuję, ja mam tutaj pięć dwieście na rękę i to mi pozwala jakoś tam złączyć koniec z końcem. No to zawsze zdaj sobie sprawę, że jeżeli jesteś w takiej pracy i zarabiasz te owe pięć dwieście i jakoś łączysz koniec z końcem, to prawdopodobnie będzie tak, że ten koniec z końcem będzie się oddalał od siebie i za chwilę nie będzie dał się połączyć z prostego ekonomicznego punktu widzenia. Więc jeżeli nadal będziesz tkwiła i tkwił w tej pracy, nie będziesz szukała nowego rozwiązania na to, żeby zarabiać więcej, żeby zmienić tę pracę, to dojdziesz do takiego momentu, na pewno będą waloryzacje, podwyżki i tak dalej, tylko one nie będą na tyle skuteczne, żebyś ponownie mogła albo mógł łączyć koniec z końcem. To A, a B to to, że prawdopodobnie nie wydarzy się nic takiego, co ci pozwoli godnie i uczciwie, fajnie, spokojnie żyć zabezpieczona, zabezpieczony finansowo, jeżeli będziesz cały czas wykonywała ten sam schemat, będziesz wśród tych samych ludzi w tej samej pracy W pracy na tej samej umowie, robiąc dokładnie to samo, wydając dokładnie tyle samo, albo i więcej, no bo inflacja, i, i mając pretensje do wszechświata, do uniwersum, do Boga, do siły wyższej, do siebie, do łysego z podcastu Mediteusz, że pomimo twoich medytacji, transów, nic się nie zmieniło. Nie zmieni się nic, dopóki będziesz w tym samym schemacie. Przypomnij sobie to, co powiedział Einstein. Nie oczekuj różnych efektów w momencie, kiedy wykonujesz dokładnie to samo. Ale łysy, co mam zrobić? Przecież ja mam taką pracę i co mam teraz pisać C V? Wysyłam, wysyłam te C V, siedzę przy komputerze, nikt się nie odzywa. I znowu powracamy do punktu wyjścia. Widocznie robisz to według schematu, który nie działa, według modelu, który nie przynosi takich rezultatów, jakie ty chcesz, żeby przynosił. To jest naprawdę bardzo proste, jednak wielu dorosłych ludzi nie chce tego skumać. Oni wolą obwiniać siłę wyższą, wszechświat, medytację, transy, podcasty, ale za jasną cholerę nie chcą złamać schematu, nie chcą podskoczyć inaczej, nie chcą zmienić modelu działania. Ja opowiadałem kiedyś historię o moim serdecznym koledze, który przez wiele, wiele lat jeździł autem, czy tam tramwajem, nie pamiętam, chyba tramwajem do pracy. Z każdego dnia wstawał, ubierał się, wychodził, tramwaj, ten sam o tej samej godzinie, trzaskał drzwiami, dojeżdżał, odbębniał osiem godzin, wracał. I w pewnym momencie coś kazało mu z racji remontu linii tam tramwajowej, że to trzeba było się przesiadać, jechać. On wpadł na pomysł, że przecież mam auto, mogę pojechać autem. I pojechał autem i to auto wymagało zatankowania. I on stał na stacji benzynowej tankując to auto, a potem płacąc, stojąc w kolejce do kasy z jakiegoś tam powodu, wkurzając się strasznie, że się spóźni, że autem dłużej, że w ogóle bez sensu, usłyszał rozmowę ludzi, którzy poszukiwali pewnego rozwiązania, które chcieliby wdrożyć u siebie w firmie, a on był specjalistą od tegoż. I zaczął z nimi rozmawiać, no bo zastanowił się i odpowiedział sobie bardzo szybko w umyśle, czy to nie jest szansa, którą może wykorzystać. Zagają, powiedział, słuchajcie, przepraszam, że podsłuchuję, ja tutaj słyszę, co panowie rozmawiają, ja wiem, jak to zrobić. Ja wiem, jak to trzeba przeprocesować. Ja jestem specjalistą od tej dziedziny. I teraz jest jednym z udziałowców tejże firmy. Cała historia wydarzyła się tylko dlatego, że złamał schemat. Mógł oczywiście pojechać tramwajem, mógł się przesiąść pierdylion razy, mógł się wkurzać na M Z K w Krakowie, że zrobili znowu rondo, że tam czy tam jakąś inne skrzyżowanie, ale nie zrobił tego. Złamał schemat, z przypadku tym razem. Ale to mu uświadomiło, bo gadam z nim bardzo często, jak łamanie schematów, jak wychodzenie poza ten utarty szlak, powtarzanie tych samych czynności działa dla dobrostanu. No bo teraz sobie wyobraź, co by było, jakby on znowu pojechał tym tramwajem, znowu by dojechał do tej swojej starej firmy, znowu by w tej firmie odbębnił osiem godzin, znowu by wrócił do domu, znowu by był Netflix, by był browar, czy tam jakieś inne czytanie książek i nic by się nie wydarzyło. Oczywiście w głowie cały czas miał zmianę, no bo lepiej byłoby zarabiać więcej, nie wkurzać się, nie dojeżdżać, nie użerać z zespołem, nie mieć szefa debila, nie odpowiadać za jakieś tam rzeczy, za które się nie powinno odpowiadać, bo nie ma ich w zakresie obowiązków, ale tak był. Godził się na pewien schemat działania, na pewne warunki, otrzymywał jakąś tam kasę i okazywało się, że to nie tak, że tak nie chce, żeby jego życie wyglądało. Ten jeden dzień, ta jedna decyzja, to jedno złamanie schematu zaważyło na jego dalszym życiu. Jest udziałowcem dużej firmy, odpowiada za naprawdę duże projekty, zarabia godziwe pieniądze, jeździ na konferencje, szkolenia, robi to, co kocha, spełnia się. Jak ma ochotę nie iść do pracy, to do niej nie idzie. Jak ma ochotę pracować z domu, to to robi. Jak ma ochotę na dwa dni wolnego, to je bierze. Jak ma ochotę na wdrożenie czegoś, to ma na tyle otwarty zespół i umysły tych ludzi, że może coś przedyskutować, przemodelować. Jedna decyzja, jedno złamanie schematu, jedna chęć sprawdzenia, jak to jest pojechać autem do pracy, chociaż przez ostatnie dwadzieścia pięć lat jeździło się tramwajem. Zobacz, jedno złamanie schematu i tyle dobrostanów. Nigdy się nie daj uwieść myśli, że jeżeli wymyślisz zmianę i zadecydujesz nawet na poziomie świadomym, że ty tę zmianę wprowadzasz, będziesz medytowała, transowała, skupiała się, prosiła Boga, siłę wyższą, kogokolwiek innego, że coś się zmieni. Zmieni się wtedy, kiedy nie nastąpi znowu ten sam odklepywany schemat, ten sam schemat działania, to samo parzenie herbaty, to samo wyjście do pracy, w to samo miejsce, tą samą drogą, spotkanie się z tymi samymi ludźmi, zrobienie tych samych czynności, wrócenie tą samą drogą do domu i odbębnienie tych samych czynności w domu. Nie zmieni się absolutnie nic. I to dotyczy absolutnie wszystkiego. Czy twojej sylwetki, czy twojego zdrowia, czy twojej pracy, czy toksycznych relacji, czy czegokolwiek. Jeśli powtórzysz po raz wtóry ten sam schemat, zawsze otrzymasz gorącą wodę, jeżeli gotujesz tę wodę w czajniku. Zawsze będziesz dostawała tyle i tyle pieniędzy, jeżeli pracujesz w tej samej firmie, na tym samym stanowisku przez tyle samo lat, a nawet mniej pieniędzy, no bo tak jak powiedziałem, inflacja, ekonomia i tak dalej. Zrozum, pomysł w twojej głowie to jedno, aktywne działanie i działanie nie w ten sam sposób to klucz do sukcesu. Ileż to razy w iluż mailach, w ilu kontaktach międzyludzkich, w ilu opowieściach, w ilu dialogach łysy, ale przecież to wszystko nie działa. Jak ja mam łamać schemat? Co ja mam zrobić? Ubrać się na zielono i pojechać na wrotkach do pracy? Zrób to. Jeżeli istnieje chociaż cień szansy na to, że ty ubrana na zielono albo ubrany na zielono, jadąc do pracy na wrotkach, spotkasz kogoś, albo wpadnie ci do głowy innowacyjny pomysł, albo wydarzy się jeszcze dziesiątki innych rzeczy, które doprowadzą cię do polepszenia swojego dobrostanu, to to zrób. Bo jeśli za każdym razem, zapełniając sobie głowę medytacjami, wizualizacjami, intencjami, modlitwą i tymi wszystkimi rzeczami znowu odbębnisz dokładnie to samo, to już wiesz dokładnie, co powiedział sam pan Albert Einstein. Nam się niektóre działania wydają irracjonalne, jak chcemy wprowadzić zmianę. No bo przecież takie ubranie na zielono i pojechanie na wrotkach do pracy, albo zamiast tramwajem to autem, albo zamiast autem to rowerem, albo nie wiem, pójście do innego sklepu, albo jak nigdy nie chodzisz w te miejsca, to pójście w to miejsce, albo jak nigdy nie czytasz książek takich, to przeczytanie tej książki. Jak nigdy nie pijesz zielonej herbaty, bo masz przekonanie, że ona szkodzi, wypicie zielonej herbaty, szczególnie z przyjaciółmi w innym miejscu niż pierdylion osiemset dwadzieścia sześć tysięcy razy niż do tej pory. To jest właśnie łamanie schematu. Ludzie mówią, to fanaberia, przecież ja nie lubię tam chodzić. Skąd wiesz, że nie lubisz chodzić, jak tam nigdy nie byłaś? Ja nie lubię zielonej herbaty. Piłaś, piłaś. No tak, piłam w czterdziestym piątym. Zieloną, niedobra była. Posłodziłam, syf. Kurde, zielonych herbat jest milion. Rozumiesz? To tylko metafora ta zielona herbata, to spotykanie się na tę zieloną herbatę, to tylko metafora jeżdżenia na wrotkach w zielonej sukience czy tam w zielonych dżinsach do pracy. Ale to jest właśnie łamanie schematu. Zachowywanie się inaczej niż do tej pory. W innych przelotach z innymi ludźmi, inną trasą, w innych sklepach, w innych ośrodkach, w innych, nie wiem, miejscach spotkań, czytanie innych książek, rozmawianie na inne tematy, wychodzenie do ludzi, pisanie do firm, do których ci nigdy nie przyszło do głowy, że mogłabyś tam albo mógłbyś napisać o pracę. Wymyślanie pewnych rzeczy, łamanie tego stereotypu, tego szablonowego działania, tego powtarzalnego do zżygania codziennego procesu. Szósta piętnaście, dzwonek, prysznic, siku, kawa, żakiet, garysonka, garnitur, tramwaj, praca, Excel, dom i tak dalej. Nic się nie zmieni od takiego działania. Może się zmienią jakieś malutkie rzeczy, możesz zarabiać mniej albo dostać naganę od szefa, albo możesz zostać dwadzieścia pięć minut dłużej albo trzy godziny dłużej w pracy. Ale to jest ten sam case, jakby kupić płytę Chodakowskiej, żeby ćwiczyć z nią tam i wprowadzać te wszystkie diety, postawić tę płytę na półce i znowu tak jak codziennie, tak jak każdego dnia zeżreć pizzę dwa iks el. I zastanawiać się, jak przybędzie znowu na wadze, że się nie chudnie. No bo przecież się ma płytę Chodakowskiej. No przecież to jest bez sensu. Mam przed oczami taki jeden obrazek. Wracałem kiedyś z nagrania w Warszawie i jechałem Pendolino. Jak wiesz, Pendolino ma, nie ma przedziałów, tylko ma takie po dwóch stronach fotele. I ja siadłem i z jakiegoś powodu rzuciło mnie do pierwszej klasy, bo w drugiej klasie, ja zawsze jeżdżę drugą klasą prawie, nie to, żebym był skąpy czy coś, tylko lubię. Wracałem do domu i siadłem w tym fotelu i po drugiej stronie tego przejścia dla pieszych weszła pewna dwudziestoparoletnia pani. Pani, która miała gabaryt dwa iks el, trzy iks el i nie mnie oceniać, jak kto wygląda, ile waży i w ogóle O co chodzi? To jest jego życie, jego sprawa, jego decyzje. I ta pani wyjęła z takiej wielkiej torby chipsy, soki słodzone, czekolady, ciastka i tym podobne rzeczy. I też super, można, no jak tak lubi, to niech będzie. Nie byłoby w tym nic dziwnego, jak pani rozpakowując po kolei te ciastka, te soki, te chipsy, postawiła przed sobą telefon komórkowy, opierając go o oparcie fotela i włączyła jakiś film z YouTube'a, na którym dziewczyny ćwiczyły aerobik. I to była taka powtarzalność schematu, bo ona prawdopodobnie to oglądając chciała być tak jak te laski, jak te ćwiczące tam, sprężyste, jędrne laseczki, które kręcą tam hula hopem, machają ketlami i są w ogóle sztos. Ale nie złamała tego schematu, bo kupiła sobie w cudzysłowie płytę Chodakowskiej, ale pompowała w siebie cukier i węglowodany, więc prawdopodobnie doprowadziło ją to do jeszcze większego przyrostu masy. Łam schemat, nawet jak ci się wydaje irracjonalny, że ci on nie przystoi, że nie napiszesz do tej firmy, bo że nie pojedziesz tędy, bo będzie cztery i pół minuty dłużej, że nie włożysz dzisiaj pomarańczowego żakietu, bo to nie uchodzi, bo dress code w twojej pracy jest taki albo śmaki, nie pójdziesz do tego albo do takiego sklepu, nie spotkasz się z tym albo z tamtym, nie przeczytasz tej albo tej książki, nie zadzwonisz do tego albo do tamtej, bo nie rozmawiałaś z nią przez pięć, sześć czy dziesięć lat. Łam schemat. Zachowaj się zupełnie odwrotnie niż do tej pory. Nie daj się wpędzić w takie okowy, że każdego dnia będziesz wykonywał albo wykonywała dokładnie to samo i oczekiwała innego rezultatu. Bo przecież medytujesz, transujesz, słuchasz podcastów, czytasz książki. To są wszystko ultra pomoce, ultra drabiny do wychodzenia z dołu, ultra narzędzia do tego, żeby to się zadziało. I jeżeli zaczniesz to robić, to super, rób to, nacieraj się tym po kokardy, ale złam schemat, bo jeśli tkwisz w jakiejś sytuacji powtarzalnej i oczekujesz innego rezultatu, no to już wiesz. Kawowiczom z buycoffee kropka to slash mediteusz wiecie za co, dlaczego i po co. Dziękuję, cudowni jesteście. Z całej siły uwielbiam was naprawdę. Dziś o dziewiętnastej trzydzieści moim i waszym gościem w lepszej połowie tygodnia będzie Kasia Juszkiewicz, dziennikarka, specjalistka od ajurwedy. Porozmawiamy o ajurwedzie. Cóż to takiego, z czym to się je? Jak służy ku dobrostanom ludzkim? Gdzie? O czym przeczytać? Jak przeczytać? Gdzie? W jakich książkach? Gdzie się zapisać na kurs? Jak stosować? I co jeszcze dobrego ajurweda może w waszym życiu nawywijać? To dziś o dziewiętnastej trzydzieści w lepszej połowie tygodnia. Tymczasem kłaniam się nisko do samej ziemi do dziewiętnastej trzydzieści i oczywiście jutro do szóstej rano. Na razie.
Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz.